To witam po raz czwarty i chyba przedostatni w tej serii Spinjitzu Smash. E, tym razem będziemy e, elektrycznym ninją nawalać. On ogólnie jest zakochany w tej dziewczynie, która tutaj jest. Przy tym dialogu. Ta dziewczyna jest samurajem. A i no właśnie, jakie on ma moce? Chujowe. A to jest akurat dobre. A, czekaj, ofensywna. Nie, to ta paraliżuje. No, ten, ten. Jedno przed drugie. Czyli ta górka jest jedyną ofensywną. No to to znowu jest. No. Ej, włóżcie się w linii. A dobra. Cel tego, tego co zobaczyłem, teraz jest bo randomowe poboczne, jak chciałem nabić sobie level. Ale że mi się nie chce, no to... O kurwa, już się akcja zaczęła. Paraliż! Nie możesz się ruszyć. I dobrze. Zdech. Znaczy no został pokonany, czy oni umierali, to ja nie wiem. Jako że to kreskówka dla dzieci była, to raczej nie. Tak, na, na stoką spacji na śmierć. Zajebiście. Idzie raczek, nieboraczek. O. Raczej idzie chmura paraliżu. <laughs> Idzie w pierdol od Jaya. O, level up. I to jeszcze pod koniec misji.
O, wydmuchany. Sparaliżowany. I dobrze, przynajmniej mnie nie będzie próbował zabić. Dobra, pierwsza fala za mną. Ogólnie nie wiem, ile jest fal, bo mi się nie chce liczyć. Ale kurwa ataki mocne. Się ich kurwa boję. Jeden kamieniami rzuca, a drugi ogniem mocnym. O nie, nie ten przycisk. Chciałem go zabić jedynką. Okej. O, zapomniałem, że to jest tarcza na innej domeny niż piorun. Okej, udało się go zabić. I udało się chyba go osłabić, okej. To spoko, nawalaj sobie ile chcesz. Ja też mogę się nawalić, mam tarczę. Która nie zadziałała. Dobra, koniec. Cieszy mnie to. Co, kolejna chyba misja pięciolevelowa będzie. Tak. Czyli ogólnie jest chyba pięć misji, czyli dwadzieścia questów ogólnie i chyba jeszcze są te finale. Jak zrobię z wszystkimi ninjami. Ała, kurwa, nie miałem prawa oberwać. Ale źle, żem trafił, dobra. A ten, co blokuje hamowsko. Co ja, co kurwa nie oberwaliście? Ja wam kurwa dam. Tego się nie dało uniknąć, oni tak chcą, że trzeba kogoś zabić, żeby przy... albo żeby nie dostać w pierdolu. A zabicie to trochę tutaj zajmuje.
Kunajami cię zatłukę, patrz, masz paraliż. Tylko ja niestety nie mogę strzelać, jak jest ten wir. Kunajami ci załatwię, tylko daj mi to zrobić. Siódmy level. Dzięki. No, paraliż wleciał. O, miałem poważne obrażenia. Jedno H P do maksymalnego mi brakowało. No, byłem bliski śmierci. A, następna fala. Myślałem, że to, że to już koniec, jeszcze ostatnia misja, że zabicie smoka. Jak ja mówiłem, że Cole jest beznadziejny, to ja przepraszam bardzo. Zapomniałem, że on ma tylko jedną ofensywną moc. A reszta to taktyczne, które nie działają. Bo ta mi blokuje atak. Ta przesuwa ich do tyłu, co mi nijak nie ułatwia sprawy. Ta pozorna nie tarcza, no nie chroni, bo otrzymuje obrażenia. Eee... A tyle. Jeszcze fala? No dajcie mi... Dajcie mi, kurde, w końcu przejść grę, a nie. Fala za falą i fala pogania. Dobra, jeszcze trochę ciosów i po nim. Udało się. Ale następna fala, no tak. Bo jak żeby inaczej.
No powiem tak, jest grubo. Już jest trochę mniej grubo. Ale no zajebisty duet był. Aż śmiertelny bym powiedział. Ale sukces jest. To teraz pora smoka zakurwić. Story. Smok. Okej, nie chcę mi się tłumaczyć, jestem leniwy. Ach, dupa mnie boli. Nie spodziewałem się tego. Ło, to jeszcze buziolo mu dała. Ło, masz milion zarazków teraz, molestowanie i tak dalej, no. O, piorun versus piorun. No kto by się spodziewał? No ja nie. Ale smoczka mi się udało sparaliżować. Ale beznadziejne te moce. Ponoć za blisko podszedłem, choć to nieprawda. I to było nagrane. Ja pierdolę, ile czasu mi zajmuje zabicie go. Już jedenaście minut na karku. Tam się wywijałem trochę wcześniej. Wiem, że wtedy większy level był i tak dalej, ale... I jakim cudem on otrzymał... To nie było. O co chodzi? Piorun taki mocny, że... Że nie wiem. Dobra, już po tobie będzie... No już po tobie, no już nie żyjesz. Chodź wyżej, bo cię tam potrzebuję. No, ciężki przeciwnik, powiem. Chociaż paraliż wywołam. Dobra. No, nie paraliż masz. Przeru... Dobra, spokój. Sukces.
Oczywiście glitch. I jak wygląda? Że mamy nowe questy, ale tym się zajmę potem. Póki co żegnam się z wami, miło było, do zobaczenia w kolejnym odcinku, prawdopodobnie ostatnim. E, Naura.